Witaj! Dzisiaj odkryjesz, że twierdzenie Pitagorasa tylko tak okropnie brzmi. Przypomnisz sobie, jak nazywamy boki trójkąta prostokątnego oraz jak formułować twierdzenie Pitagorasa i wykorzystywać je do praktycznych obliczeń. Gotowy? Zatem ruszamy. Twierdzenie Pitagorasa dotyczy tylko trójkątów prostokątnych. Musimy sobie przypomnieć, jak nazywają się jego boki. Pierwszą czynnością zawsze powinno być odnalezienie kąta prostego. Boki, które od niego odchodzą, nazywają się przyprostokątne. Został nam trzeci bok, który leży naprzeciwko kąta prostego. Jego nazwa to przeciwprostokątna. Zobacz teraz na rysunki trzech trójkątów prostokątnych. Są położone inaczej niż ten poprzedni. W każdym z nich zaznaczone są na czerwono przyprostokątne, a na zielono przeciwprostokątne. Już potrafisz rozróżnić boki trójkąta prostokątnego. Możemy więc sobie przypomnieć twierdzenie Pitagorasa, by je napisać dla naszego trójkąta. Pamiętaj, zawsze dodajesz do siebie przyprostokątne podniesione do kwadratu i przyrównujesz je z przeciwprostokątną podniesioną do kwadratu. Na naszym rysunku to a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Kolejne trzy trójkąty pokazują Ci zapis twierdzenia Pitagorasa w innym położeniu oraz przy innych oznaczeniach literowych. Zapis twierdzenia w pierwszym trójkącie to x kwadrat plus y kwadrat równa się z kwadrat, w drugim m kwadrat plus n kwadrat równa się p kwadrat, zaś w trzecim e kwadrat plus f kwadrat równa się g kwadrat. No to czas na zadanie. Widzisz na ekranie trójkąt z podanymi miarami boków. Jego przyprostokątne wynoszą odpowiednio 3 cm, 4 cm. Gdy ułożymy twierdzenie Pitagorasa, będziemy mogli obliczyć przeciwprostokątną. Zgodnie z tym, co wcześniej Ci pokazałam, możemy napisać 3 do kwadratu plus 4 do kwadratu równa się x do kwadratu. Jeżeli podniesiemy do kwadratu liczby z lewej strony, to otrzymamy 9 plus 16 równa się x kwadrat, a po dodaniu 25 równa się x kwadrat. Na koniec musimy wyliczyć x. By to zrobić, musisz wyciągnąć pierwiastek z liczby po drugiej stronie równania, czyli x wynosi pierwiastek z 25, a to jest równe 5. Właśnie wspólnie wyliczyliśmy przeciwprostokątną, która wynosi 5 cm.
Nie zawsze będziesz musiał obliczyć przeciwprostokątną. W tym przykładzie zobaczysz, jak trzeba ułożyć twierdzenie, gdy niewiadomą jest długość przyprostokątnej. Na tym rysunku jedna z przyprostokątnych ma długość 8 cm. Długości drugiej nie znamy, ale znając długość przeciwprostokątnej możemy ułożyć twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta i ją obliczyć. Zatem 8 do kwadratu plus x do kwadratu równa się 12 do kwadratu. W kolejnym działaniu potęgujemy i otrzymujemy równanie 64 plus x kwadrat równa się 144. Musisz teraz przełożyć liczbę 64 na prawą stronę równania, oczywiście pamiętając o tym, by zmienić znak. Po przekształceniu otrzymasz x kwadrat równa się 144 minus 64. Następnie wykonamy odejmowanie i otrzymamy x kwadrat równa się 80. Zostało już tylko pierwiastkowanie, czyli x równa się pierwiastek z 80. Na końcu wyciągamy pierwiastek i otrzymujemy x równa się 4 pierwiastki z 5. Czas na Twoje zadanie. Oblicz przekątną prostokąta o bokach 5 cm i 12 cm. Wskazówka: przekątna dzieli prostokąt na dwa trójkąty prostokątne. Już pewnie obliczyłeś przekątną prostokąta i zgaduję, że otrzymałeś wynik 13. Jeśli tak, to super. Dzisiaj przypomniałam Tobie, jak nazywają się boki w trójkącie prostokątnym, jak układać twierdzenie Pitagorasa i obliczać za jego pomocą jeden z boków trójkąta prostokątnego. A w następnych filmach kolejna porcja geometrii. Do zobaczenia.